Witam Państwa w Zielonych Drzwiach. W Gliwicach powstał robot do rehabilitacji. Czy zastąpi człowieka? Zobaczymy. Nie będzie to takie proste. Jego twórca został uznany za jednego z najzdolniejszych Europejczyków w rankingu Forbesa. Technologie, nad którymi pracuje ze swoim zespołem, robią furorę w Dolinie Krzemowej. Prasa pisze, tym czym dla ludzkości był krok Armstronga na Księżycu, tym dla osób ze schorzeniami neurologicznymi może okazać się debiut Luny. Poznajcie Państwo Lunę.
Początki to jeszcze czasy studenckie, czyli prace magisterskie, prace nad egzoszkieletami. To wszystko była praca ciekawa, interesująca, badawczo-rozwojowa, ale gdy jako zespół zobaczyliśmy to zastosowanie, ćwiczyliśmy z pierwszym pacjentem i zobaczyliśmy, że możemy coś zmienić na świecie, to był tak naprawdę ten moment, gdzie przeszliśmy z badań, z nauki już do pracy z pacjentami, pracy z ośrodkami i to tak naprawdę był nasz fundamentalny cel.
Pewnego dnia twórca, konstruktor Luny zadzwonił do mnie, że ma coś takiego ciekawego w jego mniemaniu, taki robot rehabilitacyjny i czy mógłby nam go pokazać. Twórca Luny przyjechał, przytaszczył sam dosyć ciężki, duży sprzęt, więc w ogóle nie przyszło mi do głowy, że jest to osoba tak znana, z takim dorobkiem i naukowym, i badawczym.
Luna jako pierwszy robot na świecie używa elektromiografii, czyli tych sygnałów elektrycznych płynących z mięśni i z Luną ćwiczymy, tak jak z rehabilitantem, tylko Luna czuje, wspomaga przewodność z mózgu przez rdzeń kręgowy do mięśnia i gdy wykryje tą aktywację, pomaga w ruchu, a nasz z kolei układ nerwowy widzi ten ruch, przez co szkoli się w danym wzorcu ruchowym. Powtarzając dane czynności, jesteśmy w stanie lepiej wpłynąć na rehabilitację.
W 2013 roku zdiagnozowano mnie miopatię mitochondrialną w jądrowym genie POLG. Generalnie w moim przypadku choroba objawia się tym, że mam zanik mięśni w rękach, głównie bicepsa i problemy ze wzrokiem. Choroba jest genetyczna, jest nieuleczalna. Jedyną formą leczenia jest rehabilitacja oraz suplementacja.
Rehabilitacja przy zaniku mięśni jest bardzo ważna. Musimy pracować nad tym, żeby utrzymać siłę mięśniową, żeby pacjenci potrafili wykonywać podstawowe czynności życia codziennego. Zwykły terapeuta ma ograniczone możliwości. Luna nam daje pełen zakres rehabilitacji z tymi pacjentami. Dzięki Lunie terapeuta potrafi lepiej ocenić stan zdrowia pacjenta, potrafi dobrać odpowiednią terapię. Wszystko to daje mu Luna, daje mu pełną diagnostykę.
Kilka tygodni temu napisałem do panów, czy można byłoby w jakiś sposób sprawdzić to i przećwiczyć. Powiedzieli, że mogę przyjechać i byłem dwa razy. Od razu było widać efekt, że mięśnie, które nie działają mi w ręce, pomagają mi tą rękę dźwignąć, więc jakby byłem z tego powodu zadowolony.
Zawsze jedną z najpiękniejszych rzeczy to jest zobaczyć łzy pacjenta, który widzi nagle tą iskierkę nadziei, gdzieś, gdzie widzi, że może jego życie wyglądać inaczej, że może się poprawiać. To jest to, co nas najbardziej motywuje. Właśnie pomóc tym trudnym przypadkom pacjentów tam, gdzie prawie cała nadzieja już wygasła. Tam, gdzie Luna jest w stanie to na nowo zapalić i pokazać ścieżkę do zdrowia na nowo.